Jak dobrze się znamy.
Dzięki Barbie za przygotowanie nam tego wyzwania. No i przechodzimy do pierwszego pytania.
Co zawsze zamawiam przez internet?
Ja wiem, co ty zamawiasz, to jest dosyć proste. A ty chyba nie zgadniesz mojego. Trzy, dwa, jeden. O kurde! Ja, za, ja zamawiam tylko jedzenie, tak naprawdę.
A ja zamawiam tylko ubrania.
Ja co przyjeżdżam do domu rodzinnego, to sobie mam tak, zobaczcie, co sobie zamówiłam. Jaka była moja ulubiona bajka Barbie w dzieciństwie?
A, to proste jest akurat.
Trzy, dwa, jeden. Ty masz dobrze, a ja napisałam Diamentowy Pałac i tak za pół punkta dodałam, że Księżniczka i piosenkarka.
No to masz całego punkta.
Tak, Diamentowy Pałac!
<laughs> Tak.
To w ogóle jest chyba taka Barbie, którą najczęściej oglądałyśmy razem.
Tak, tak, ale też ta Barbie ma najlepsze piosenki moim zdaniem.
Tak, tak.
Dobra, następne pytanie. Jaki był mój wymarzony zawód w dzieciństwie?
Nie mam pojęcia. Ja wiem, jaki był mój, ale twój?
Dobra, trzy, cztery.
Ty poszłaś na taki kierunek w liceum, <laughs> więc myślę, że to mogło być to.
W liceum?
No. A kim chciałeś?
Ja chciałam być prawnikiem.
Prawnikiem? W życiu o tym nie słyszałam. No dobra, to ja mam zero, a sobie pół. Jakie jest moje największe marzenie podróżnicze? Trzy, dwa, jeden.
Co ty napisałeś?
Kanada.
Dobrze.
Przewijało się od czasu do czasu, a ja bym ci zaliczyła wszystko, co miałoby w sobie safari w Afryce, także Tanzania.
Tak, no.
Jak najbardziej po punkcie. Dostajemy.
Jaką Barbie zawsze chciałam dostać?
Dobra, to ja wiem. <laughs> Nie patrz. Trzy, dwa, jeden. Piosenkarka fioletowa. Ta z tego drugiego filmu twojego ulubionego.
Tak.
Ja myślałam bardziej o Barbie z pieskiem. Była Barbie z takim małym labradorem. Kiedyś ja ją mega <laughs> chciałam.
Mhm.
Ale dam ci pół punkta za to.
Nie, no cały punkt.
Mm, Boże, ona miała takie piękne te skrzydła. <laughs> Dobra, punkt. W co najczęściej bawiłam się lalkami Barbie?
Trzy, dwa, jeden.
Tak. <laughs> Zawsze się bawiłyśmy w dom, w rodzinę, jakieś tam małe romanse między Barbie a Kenem.
Tak, no. Co zabrałabym na bezludną wyspę? Może bardziej kogo?
No właśnie, <laughs> o to właśnie chciałam zapytać. Trzy, dwa, jeden. Mateusza na pewno.
No.
Lilusie, tak! Totalnie bym zabrała Lilusie. Chociaż ona by była mało pomocna, ale za bardzo bym za nią tęskniła. Jaka byłaby lalka Barbie, albo jaki element miałaby w sobie lalka Barbie, gdybym ja mogła ją stworzyć?
Czyli taka inspirowana tobą.
Tak. Trzy, dwa, jeden.
Co napisałaś? Tatuaże.
Klasyczna Barbie.
Ja napisałam klasyczna Barbie, bo uważam, że Julka już wygląda jak Barbie.
Trochę tak. W końcowej punktacji wygrywasz o